Prowadzisz firmę i zastanawiasz się, czy to w ogóle możliwe, żeby Twój zespół sprzedaży pracował zdalnie. Dziś pokażę Ci krok po kroku proces, który faktycznie Ci to umożliwi. Cześć, tu Basia Piasek. Witam Cię w moim kanale, gdzie dzielę się dobrymi praktykami prowadzenia biznesu, dobrej organizacji czasu pracy oraz moimi zasadami produktywności. Prowadzę zespół sprzedaży, który sprzedaje do klienta biznesowego. Od lat już buduję kolejne firmy, które pozwalają mi zbudować zdalne zespoły, zespoły, które na przykład zaczynały w biurze, a następnie przeszły do trybów zdalnych. Więc czym faktycznie za każdym razem się kieruję? Krok numer 1 to jest właściwe wdrożenie takiego pracownika. I to jest faza, która najbardziej wymaga również interakcji Twojej z sprzedawcą, nie tylko i wyłącznie takiego zaufania zdalnego. Co innego, jeżeli byś płacił tylko i wyłącznie za wyniki, nie płaciłbyś podstawy tej osobie, natomiast jeżeli faktycznie płacisz podstawę, to w tej sytuacji wdrożenie powinno mieć miejsce za pomocą tak zwanego Sales Cookbooka, czyli gotowego materiału, który przygotowujesz sprzedawcy, aby on przeszedł przez wszystkie dobre praktyki, wszystkie zasady pozyskiwania klientów, prowadzenia rozmowy, procesów sprzedażowych, procesów posprzedażowych, miękkich kompetencji dotyczących sprzedaży. U mnie takie wdrożenie zajmuje od 3 do 5 dni, w zależności od tego, jak dużo materiału jest per marka i ile jest zasad i produktów w danej marce. Trochę inaczej było w See Bloggers, trochę inaczej w Wolf Summicie, inaczej w botach, a jeszcze inaczej w momencie, kiedy kupiliśmy Evenea, ale to zazwyczaj było między 3 a 5 dni. I w momencie, kiedy taka osoba przechodzi przez ten materiał, w drugim kroku to, co ja chcę, to przez pierwsze tygodnie faktycznie od tych 2 do 4 tygodni, sumarycznie z tym pierwszym tygodniem, kiedy osoba się wdraża, chcę tą osobę słyszeć, w jaki sposób ona sprzedaje. Jeżeli nie masz możliwości wysłuchania jej, bo jesteście w innych lokalizacjach, to w tej sytuacji powinna się osoba nagrywać i wysyłać Tobie do odsłuchania swoje rozmowy sprzedażowe. Jeżeli faktycznie jesteście w podobnym mieście, albo gdzieś blisko siebie, albo w tym samym kraju przynajmniej, to mocno rekomenduję, żeby taka osoba przynajmniej na tydzień czasu po tym pierwszym tygodniu wdrożenia pojawiła się u Ciebie w biurze, żebyś miał możliwość posłuchać tą osobę, w jaki sposób ona rozmawia, bo to da Ci też takie wychwycenie, gdzie najwięcej osoba popełnia błędów, albo czego najbardziej nie czuje, który z elementów trzeba naprawić. Drugi krok po okresie tych pierwszych tygodni wdrożenia to jest krok cotygodniowych szkoleń sprzedażowych, które są w formie tak zwanych fire chatów. Czym jest fire chat? Jest to tak zwana ognista, nazwijmy po polsku, rozmowa, czyli rozmowa sprzedażowa, która powoduje, że jeden sprzedawca sprzedaje drugiemu albo dobremu menedżerowi, który prowadzi już zespół, albo dobremu sprzedawcy, albo jesteś to ty, jeżeli ty prowadzisz jeszcze swój zespół jako przedsiębiorca. I w tej sytuacji ta rozmowa sprzedażowa jest oceniana nie tylko przez Ciebie i nie po to, żeby ją ocenić tylko, ale po to, żeby się jak najwięcej z niej nauczyć. Podczas takiej rozmowy wszystkie osoby, które są w zespole, jedna osoba po drugiej, na koniec tej rozmowy mówią, co by zmieniły, dlaczego by zmieniły, jakie dodatkowe pytanie mogłyby zadać, a na samym końcu Ty dodajesz jeszcze to, co nie zostało powiedziane i dzięki temu w ciągu jednej godziny w ciągu tygodnia takie osoby bardzo mocno szlifują swoją umiejętność zadawania właściwych pytań pogłębiających i pójścia jeszcze lepiej w rozmowie adekwatnie do tego, jakiego klienta mają po drugiej stronie, co jest mega fajne, że w momencie, kiedy robisz to zdalnie, kiedy jesteście wszyscy na wideokonferencji, to automatycznie możesz nagrać ten materiał, który będzie materiałem szkoleniowym dla każdego kolejnego sprzedawcy. I teraz być sobie myślisz, Basia, wszystko fajnie, tylko jeżeli ja nie będę miał możliwości szybko odpowiedzenia na pytanie sprzedawcy, to on nie będzie miał szansy przyspieszenia zamknięcia danej transakcji. I to jest coś, co bardzo łatwo można rozwiązać, mianowicie krokiem numer 3, a mianowicie porannymi spotkaniami 15-minutowymi, zanim się zaczyna dzień. U mnie to jest zazwyczaj 8:45, kiedy wszyscy spotykamy się na wideokonferencji, podczas której po pierwsze są zadawane pytania, które pojawiły się poprzedniego dnia i to mogą być pytania, które będą pytaniami związanymi czy to z produktem, z czymś nowym, co się pojawiło, może jakaś nowa obiekcja. Te pytania są pokrywane od razu, kiedy są wszyscy na kolu, kiedy wszyscy są na tym spotkaniu i mianowicie nie odpowiadasz tego tylko do jednej osoby, ale odpowiadasz to już do całego zespołu i następnie pozostałe osoby w zespole również mogą wykorzystywać tą informację, przez co Ty zaoszczędzasz swój czas i co jest niesamowite, rzeczy nie stoją, a Ty możesz spokojnie pracować kolejnego dnia. I jeżeli są to na przykład nowe obiekcje, to mogą być zdefiniowane w repozytorium obiekcji, co jest w ogóle dobrą praktyką, którą polecam Ci stosować. A jeżeli są to pytania, które nie dotyczą obiekcji, tylko innych kwestii, to miej jedno miejsce, w którym wszyscy w zespole zapisują te pytania, a po takim porannym callu, po takim porannym spotkaniu zapisują odpowiedzi na te pytania i w każdym momencie inne nowe osoby, które do zespołu przyjdą, będą mogły do tego zajrzeć. Krok numer 4 to jest krok, który dotyczy feedbackowania rozmów, czyli dawania tak zwanej informacji zwrotnej swoim sprzedawcom. To nie jest coś, co robisz tylko i wyłącznie na samym początku, kiedy osoba na przykład pracuje z tobą pierwsze 2 czy 3 tygodnie. To jest coś, co robisz, możesz sobie jakby policzyć, że będziesz to robił przez kolejne kilka miesięcy. I szczególnie w pierwszym miesiącu jest to bardzo intensywne, bo robisz to mega często. Natomiast po pierwszym miesiącu jesteś w takim trybie feedbackowania tej osoby cyklicznym, już ta częstotliwość jest mniejsza, czyli zarówno jest to szkolenie takie, które masz podczas tych rozmów grupowych całym zespołem, natomiast masz również spotkania 1 na 1 z zespołem, najlepiej co 2 tygodnie, jeżeli się w ogóle nie widzicie, nawet cyklicznie, to może być to nawet co tydzień czasu, kiedy z osobą podsumowujesz jej performance, czyli jej wyniki z danego tygodnia, kiedy omawiasz z nią jej transakcje, przechodzisz przez CRM-a, patrzysz po prostu w jaki sposób, gdzie poutykały te transakcje i dlaczego. I to jest również moment, w którym możesz de facto przed spotkaniem takim ze sprzedawcą, na przykład raz na 2 tygodnie, odsłuchać przykładowe rozmowy, które mogą być nagrywane. Do nagrywania rozmów są różne narzędzia, nawet na samych telefonach, jeżeli Twój CRM tego nie ma, spokojnie można to wykorzystać, bo to również pozwoli Ci zidentyfikować na przykład, gdzie może leżeć problem oprócz notatek, które widzisz w CRM-ie. To są 4 kroki, które ja wykorzystuję, wdrażając sprzedawców, którzy pracują w tym momencie z różnych lokalizacji w moich firmach. Ja dosyć dużo podróżuję i faktycznie bardzo fajnie się to sprawdza.
bez względu na to, gdzie jestem. Podziel się ze mną, co myślisz na ten temat, w jaki sposób Ty funkcjonujesz, jeżeli chodzi o dział sprzedaży i czy faktycznie zadawałeś sobie kiedykolwiek pytanie, jak możesz zorganizować swoją sprzedaż zdalnie i o ile mogłoby to zmienić sytuację w Twojej firmie. Już w kolejnych wideo będę się z Tobą dzieliła moimi kolejnymi dobrymi praktykami prowadzenia firmy, prowadzenia zespołu, dobrej organizacji czasu i produktywności, więc zapraszam Cię do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym wideo.